Masz działkę, z którą nie wiesz, co zrobić? Nie możesz zbudować domu? Nie chcesz jej uprawiać, a sprzedaż nie wchodzi w grę. Załóż własny, prywatny las. Plantacja drzew tlenowych to przyszłościowy sposób na zagospodarowanie nieużytku. Drewno to surowiec strategiczny, niezbędny w przemyśle, budownictwie, energetyce, potrzebny dziś i jutro. Twój las nie tylko rośnie, ale też przynosi dochód. To stabilna wartość dla ciebie i kolejnych pokoleń twojej rodziny. Zgłoś swoją działkę do naszej firmy. Pomożemy w planowaniu, sadzeniu, zarządzaniu i sprzedaży drewna. Nie czekaj, aż ziemia będzie leżała odłogiem. Spraw, by zaczęła zarabiać. Zainwestuj w drewno i przyszłość. Zgłoś swoją działkę już dziś. Wejdź na w w w kropka oxytree dwadzieścia cztery kropka p l.